Zobacz, tu się bawią wszyscy, a pierwszy trener przygotowuje boisko. Trener Mateusz tylko z tabletem, z Netflixem.
Two cones, one player between two cones. I tutaj też jeden pomiędzy.
Dobra.
Co chcemy?
Trenerze, ładnie tutaj, nie?
Bardzo ładnie. W ogóle jakaś taka dziwna opinia krąży o Wałbrzychu, że to nie jest nieładne miejsce, a to są fantastyczne, jak widzimy, widoki, boisko świetnie przygotowane, cały ośrodek na najwyższym poziomie, więc myślę, że na dłużej się zaprzyjaźnimy z tym miejscem.
Warunki dobre, mocno popadało przed treningiem, ale na boisku nie widać tego było.
No jak widać, no trochę się obawialiśmy tego, bo organizatorzy obozu mówili, że może być problem z boiskiem, a wychodzimy, płyta jest kapitalna, więc no tu nic tylko trenować.
Rano boisko, po południu siłownia?
Tak, ten tydzień jeszcze dwa razy w tygodniu siłownia będzie, bo no jeszcze musimy uzupełnić pewne braki u niektórych piłkarzy, a później już tylko boisko.
Analizy, rozmówki, jak ta część merytoryczna będzie przebiegać?
No już się zaczęła. Dzisiaj mieliśmy już dłuższą odprawę taką, omówiliśmy, mieliśmy dużo materiału z Warty Poznań, plus indywidualne rozmowy z zawodnikami, szczególnie nowymi, których musimy no, przedstawić na nasze granie, więc no, trochę tego będzie, ale z racji tego, że schodzimy trochę z obciążeń, to tego czasu będzie naprawdę sporo.
Właśnie trener mówi o nowych zawodnikach, jak wyglądali w treningu dzisiaj, jak wyglądają do tej pory?
No Geronimo to ma chyba jetlag jeszcze, bo trochę śpiący jest, więc potrzebuje trochę czasu na to, żeby dojść przede wszystkim fizycznie do siebie. A reszta już się szybko zaadoptowała, więc tutaj ta aklimatyzacja jest taka płynna, bym powiedział. Może iść, dobra, pójdę Igor, ty byłeś? Dawaj, go, go, go!